Prawica Pana wzniesiona wysoko. Prawica Pana moc okazuje. Nie umrę, lecz żyć będę, by opowiadać o dziełach Pana. Pan surowo mnie ukarał, ale na śmierć nie wydał. Otwórzcie mi bramy sprawiedliwości, abym mógł wejść i wysławiać Pana. To jest brama Pana, przez nią wejdą sprawiedliwi. Wysławiam Cię, bo mnie wysłuchałeś i stałeś się moim zbawieniem. Oto poranek wielkanocny. Tym symbolicznym gestem otwarcia drzwi naszego kościoła we Włocławku, tym symbolicznym gestem wpuszczenia wielkanocnego światła do wnętrza kościoła, pragnę dzisiaj wpuścić i do waszych serc to szczególne światło. To światło, które przyszło, aby oświecić mroki ciemności. Światło, które przyszło, aby nas zbawić. Światło nadziei, zbawienia w Jezusie Chrystusie. Dzisiaj otwieram te drzwi i wpuszczam do ciemnych grobowców waszych serc prawdziwą światłość. Światłość zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa. Życzę wam, aby te wasze nadzieje, marzenia, tęsknoty ukryte gdzieś głęboko we waszych sercach ujrzały to przysłowiowe światełko w tunelu, tę nadzieję na zmartwychwstanie, na życie wieczne, na realizację planów, na doczekanie lepszego jutra. Wszystkim nam życzę doczekania momentu, w którym my będziemy mogli wyjść z naszych grobowców przez takie oto drzwi na zewnątrz. Zmartwychwstać z Panem Jezusem do nowego życia.
Życia wiecznego i życia tu na ziemi po czasie pandemii. Błogosławionych świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Życzę Wam wszystkim. Zostańcie z Panem Bogiem.